Rozwój polskich miast i regionów jest kluczowy do dalszego rozwoju naszego kraju. Dążenie do obniżenia wydatków i długu publicznego, chociaż całkowicie zrozumiałe w obecnych czasach, stawia wiele kluczowych inwestycji samorządowych pod znakiem zapytania. Dlatego też wspólnie z Unią Metropolii Polskich przygotowaliśmy raport, który mówi nie tylko o konkretnych wyzwaniach inwestycyjnych dwunastu miast, ale również sugeruje pewne rozwiązania, które można zastosować.
W ciągu ponad dwudziestu lat, które minęły już od początku transformacji gospodarczej w Polsce, nasze miasta bardzo się zmieniły i są dzisiaj zupełnie inne niż były w roku osiemdziesiątym dziewiątym, ale cały czas to nie są miasta, które zapewniałyby komfort życia, prowadzenia działalności gospodarczej taci jak w zachodniej Europie. Myślę, że nadszedł czas na to, żebyśmy mogli zadać sobie pytanie w perspektywie następnych dwudziestu kilku lat, powiedzmy do roku dwa tysiące trzydziestego piątego, czy jest możliwe osiągnięcie komfortu życia porównywalnego z zachodnioeuropejskim? A ściślej mówiąc, nawet czy nie tyle, czy jest możliwe, ile co należy zrobić, aby to się stało. W ciągu tych kolejnych dwudziestu kilku lat polskie miasta ulegną oczywiście ogromnej zmianie. Będziemy mieli do czynienia z wielkimi zmianami demograficznymi. To wymaga dostosowania całej infrastruktury miejskiej, infrastruktury społecznej do takiego społeczeństwa, jakie będzie mieszkało. Pomocą jest to, że jednocześnie będzie następować rozwój gospodarczy, że polskie miasta, tak jak do tej pory się rozwijają bardzo dobrze, tak samo będą rozwijać się wraz z całą polską gospodarką. Pieniędzy, z pomocą których można infrastrukturę budować, będzie po prostu znacznie więcej niż dziś. W raporcie spojrzeliśmy na to, ile tak naprawdę tych pieniędzy trzeba było wydać, aby dokonać niezbędnych inwestycji, po to, by do roku dwa tysiące trzydziestego piątego polskie miasta osiągnęły poziom infrastruktury miejskiej, czyli infrastruktury mieszkaniowej, transportowej, ochrony środowiska, społecznej, infrastruktury teleinformatycznej, zbliżony do tego, jak dzisiaj w tych dobrze rozwiniętych miastach zachodnioeuropejskich. No, doszliśmy do liczby, która może przerażać, bo to jest ponad bilion złotych, bilion sto trzydzieści miliardów szacunkowych inwestycji. Z tym, że trzeba pamiętać o tym, że po pierwsze to są inwestycje, które mają być dokonywane w ciągu nie roku, ale dwudziestu kilku lat, prawie ćwierćwiecza. Po drugie, to są inwestycje, które będziemy dokonywać z coraz większego P K B, z coraz większych zasobów, którymi polskie miasta i Polska jako kraj będzie dysponować.
Oczywiście nie za wszystkie te inwestycje odpowiada kasa miejska. Jeśli mówimy o poziomie życia w mieście, to oczywiście znaczenie ogromne ma to, w jakich mieszkaniach ludzie żyją. No ale za to nie odpowiadają miasta. Miasta odpowiadają za to, aby stworzyć dobre warunki, na przykład plany zagospodarowania przestrzennego, strategię rozwoju, która pozwala budować mieszkania. Natomiast są dziedziny również takie, w których miasto odpowiada bezpośrednio za nie tyle nawet sfinansowanie, ale raczej spowodowanie, aby inwestycje zostały dokonane. I to dotyczy znacznej części infrastruktury transportowej, to może dotyczyć infrastruktury teleinformatycznej, to może dotyczyć znacznej części infrastruktury ochrony środowiska i infrastruktury społecznej. I tutaj oczywiście mamy do czynienia z kwotami znacznie mniejszymi niż te łącznych wydatków inwestycyjnych, ale cały czas mówimy o kwotach między trzysta a czterysta miliardów złotych w ciągu dwudziestu kilku lat. Czy kwoty, o których mówimy w raporcie, są niewyobrażalne? Odpowiedź brzmi nie. Są wyobrażalne. Porównaliśmy intensywność wydatków inwestycyjnych polskich miast z lat dwa tysiące siedem, osiem, dziewięć, dziesięć z tym, co trzeba by było robić dzisiaj po to, aby znaleźć się na tej ścieżce rozwojowej, która koło roku dwa tysiące trzydziestego piątego dałaby komfort życia, infrastrukturę porównywalną z zachodnioeuropejską. Okazało się, że generalnie polskie miasta wydają zbliżone kwoty do tych, których należałoby oczekiwać. Problem polega na tym, że po to, aby sfinansować inwestycje, trzeba będzie sięgnąć jednak po nowe narzędzia. Dlaczego? No, dlatego, że w latach dwa tysiące siedem, osiem, dziesięć, jedenaście w ogromnej mierze korzystały polskie miasta z dwóch środków finansowania, z funduszy Unii Europejskiej, z możliwości zadłużania się. Otóż trzeba sobie zdać sprawę z tego, że w przyszłości te dwa narzędzia mogą być ograniczone. Budżet Unii Europejskiej się zmienia. Trzeba sięgnąć po inne narzędzia, trzeba zmobilizować kapitał prywatny po to, aby współuczestniczył w finansowaniu inwestycji. Jest jeszcze pewien dylemat natury strategicznej. Otóż pogoń za miastami zachodnioeuropejskimi może się odbywać na zasadzie staramy się w każdej dziedzinie dogonić je tak szybko, jak się da. Ale trzeba pamiętać, że w niektórych dziedzinach, zwłaszcza infrastruktury tradycyjnej, wiąże się to z gigantycznymi kosztami inwestycyjnymi. Natomiast są dziedziny nowej infrastruktury teleinformatycznej, które jeszcze dzisiaj możemy nie znać w ogóle, bo postęp techniczny tu jest tak szybki, w której tak naprawdę po to, aby dogonić miasta zachodnioeuropejskie, trzeba znacznie mniejszych inwestycji. I można sobie wyobrazić znakomicie strategię, ona jest absolutnie do rozważenia, w których w roku dwa tysiące trzydziestym piątym jeszcze w niektórych dziedzinach tradycyjnej infrastruktury polskie miasta są nieco w tyle za zachodnią Europą, ale w dziedzinach, które decydują o konkurencyjności gospodarczej, a może i o życiu mieszkańców, nie jesteśmy już z tyłu, a jesteśmy liderami.
Nasz raport mówi o tym, jak możemy wspierać polskie miasta w wypracowywaniu rozwiązań, tak aby mogły one kontynuować kluczowe inwestycje. Zapraszamy do lektury.